Witajcie! No, mam pewne obawy, czy otwierać tą paczuszkę, bo patrzcie na to. Wuhan. Wiadomo, co z Wuhan przyjechało, nie? Ale to jedno. Trochę mnie wkurwili na poczcie. Bo patrzcie na to. Karta należnościowa. Co tu jest? Podatek V A T trzy złote. Opłata celna zero, akcyza zero. Opłata pocztowa, czyli za to, że popatrzyli na paczuszkę i wzięli pobranie osiem pięćdziesiąt, jedenaście pięćdziesiąt za to, że poczta to dostarczyła. A de facto na AliExpress, jak teraz robimy zakupy, no to V A T jest od razu pobierany u źródła przy tych tanich paczkach. Więc what the fuck? Nie wiem, że tą skostniałą instytucję dalej na wszelkim kroku dotują jak mogą, wspierają. Myślę, że powinni to rozpiwyć w cholerę. No bo zobaczcie, jak sprawnie działa taki InPost, mimo że opłaty są dużo niższe. Poświadczenie, zgłoszenie celne dostępne po siedmiu dniach na stronie M-Monitoring Poczta Polska. A zobaczymy, co tam będzie. Może zgłoszę reklamację. No ale co to jest? To jest kolejny nożyk. Nie wiem, czy oglądacie na, na Facebooku, czasami takie filmiki wyskakują. Gość w plenerze gdzieś tam gotuje i ma taki szeroki nożyk. To jest tak zwany Serbian, czyli serbski nóż. Występują w dwóch wersjach. Albo ten łuk z ostrzem jest od spodu, albo jest od góry, a dół jest na płasko. Bardzo wygodny nożyk, bo nie tylko do krojenia, ale potem też do nakładania. No i coś takiego sobie kupiłem. Mam nadzieję, że się nie chlasnę, bo pewnie też ostry jak diabli. Jeśli oglądaliście live'a w weekend czy tam streszczenie, to może widzieliście, że sobie, chociaż nie, chyba na filmie nie było, że sobie paluszka chlasnąłem. Robiłem kijki do kiełbasy na ognisko. No i człowiek stary, a głupi. Obcinałem te wszystkie gałązki, no i jedna tam wystawała, no i co? Machnąłem nożem do siebie. No i machnąłem na tyle mocno, że ta gałązka, jak ją przecięło, no to poleciałem ładnie po kciuku. Krew się lała jak diabli. Dobrze, kolega miał taśmę elektryczną i chusteczki do nosa, także zaopatrzyłem. Wygląda, że się zrosło. Generalnie na mnie się zrosło jak na psie. Trochę jeszcze napuchnięte, ale generalnie nie trzeba było na szczęście żadnych szwów. Ale zobaczmy, co mamy w kopercie.
No, ostre jak brzytwa. Także jak widzicie ten nóż, no to już zapewne kojarzycie te filmiki. Bardzo fajny, kuty. No to co, zaraz na kawałku karteczki sprawdzimy, jak to tnie. No, demonstracja taka sobie, wyglądało jest tępy miejscami, ale to dlatego, że to ostrze jest po łuku. No i ciężko tak ładnie, równiutko pociągnąć, żeby właśnie odciąć kawałek kartki, ale naprawdę bardzo ładnie tnie. Nożyk bardzo fajny, niestety w komplecie tylko z taką tekturką. Nie wiem, czy to w tej ofercie, czy w jakiejś innej była opcja, żeby jeszcze futerał skórzany dokupić, ale z tego co pamiętam, to cena chyba była dwa razy wyższa. Także myślę, że tekturka wystarczy. Wrzucę do schowka na rękawiczki w samochodzie, także zawsze mieć przy sobie na te wypady do lasu. Także bardzo, bardzo fajny nożyk. Także i link do nożyka pod filmem i ta koszulka dawno, dawno temu kupiona na AliExpress, ale sprawuje się rewelacyjnie. Taka czacha z kwiatków. Także jakbyście chcieli koszulkę, myślę, że link też będzie aktywny. Sprawdźcie w opisie. I, i na dzisiaj to tyle. Także subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.